Być sobą to najprostsze i jednocześnie najtrudniejsze, co możesz zrobić. Bo kiedy zaczynasz mówić swoją prawdę, świat nie zawsze reaguje ciepło. Niektórzy się odsuwają. Inni się obrażają. Nie rozumieją. Ocenią. I w tobie pojawia się myśl, może przesadziłem? Może powinienem to inaczej powiedzieć? Może nie trzeba było nic mówić? Ale dziś chcę, żebyś usłyszał jedno zdanie. Nie jesteś odpowiedzialny za to, jak inni reagują na twoją prawdę. Masz prawo mówić, co czujesz. Masz prawo stawiać granice. Masz prawo powiedzieć nie. Masz prawo nie udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. To nie znaczy, że jesteś agresywny. To nie znaczy, że ranisz innych. To znaczy tylko tyle, że jesteś szczery. Ludzie, którzy nie radzą sobie z cudzą prawdą, często nie radzą sobie ze swoją. I to nie jest twoje zadanie, by ich przez to przeprowadzać. To ich ścieżka. Nie twoja odpowiedzialność. Jeśli ktoś poczuje się urażony twoją uczciwością, to nie znaczy, że zrobiłeś coś złego. To znaczy, że coś w nim zostało dotknięte. I to nie wymaga od ciebie cofania się. Masz prawo żyć prawdziwie. Nie po to, by kogoś zadowolić, ale po to, by nie gubić siebie. Bo ile razy milczałeś, żeby nie było niezręcznie? Ile razy zgodziłeś się na coś, co cię bolało, tylko dlatego, że nie chciałeś nikogo urazić? Ile razy udawałeś, że jesteś okej, bo ktoś nie umiał pomdrugeścić twojej emocji? To nie jest siła. To jest mechanizm przetrwania. Ale nie musisz już przetrwać. Możesz zacząć żyć. A życie zaczyna się od prawdy. Tylko tej nieuczesanej. Tej nieprzefiltrowanej. Tej, która nie zawsze się komuś spodoba. I właśnie dlatego jest twoja. Nie jesteś niegrzeczny, bo wyznaczasz granice. Nie jesteś nieczuły, bo się nie zgadzasz. Nie jesteś zimny, bo nie chcesz już dźwigać cudzych emocji. Jesteś tylko człowiekiem, który przestaje przepraszać za to, że ma głos. Nie każdy cię zrozumie. Nie każdy cię zaakceptuje. Ale ci, którzy zostaną, będą widzieć prawdziwego ciebie. I to jest najważniejsze.